Hej.
Nie, jest dobrze. Smile! A, nie słyszę.
Witam wszystkich serdecznie. Mamy dla was taką powtórkową propozycję. Śpiewamy tą samą piosenkę, którą klasa trzecia Botka. Tak więc, no, takie trochę... Dobra, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że się wam spodoba nasza interpretacja. My mamy swojego sobotę. Tak więc żegnam. I słuchajcie. Aha, i piosenka oczywiście z dedykacją dla nauczycieli, u których zdajemy na maturę. Ta muzyka. Panie Wojciechu, taśma profesjonalna.
Proszę bardzo.
7 dni ma tydzień i każdy z tych 7 dni. Gdyby nie sobota, każdy taki sam by był. Każdy na nią czeka, bo wie, że w ten jeden dzień wszystko jest możliwe, wszystko może zdarzyć się. Zróbmy więc prywatkę, jakiej nie przeżył nikt. Niech Sąsiedzi walą, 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 walą do drzwi. Sztuczne ognie niech się palą, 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 a ty tańcz i wino pij. Niech cały wiruje świat. Tańcz i wino pij. Niech cały wiruje świat. Dosyć masz siedzenia w domu, widoku czterech ścian. Meble znane, zimne, szare, ty dobrze znasz ten stan. Fantastyczne kształty mają, gdy zapada zmrok. Coraz później jest, a jednak czekasz wciąż. Może zdarzy się coś! Zróbmy więc prywatkę, jakiej nie przeżył nikt. Niech sąsiedzi walą, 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 walą do drzwi. Sztuczne ognie niech się palą, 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 a ty tańcz i wino pij. Niech cały wiruje świat. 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 Tańcz, tańcz i wino pij.